Bob Budowniczy. Kolekcja opowiadań. Strach. Złota rączka. Był wczesny ranek. Na podwórku swojej firmy budowlanej Bob przygotowywał się do pracy. Miał dziś pogłębiać sadzawkę i ustawiać nowy znak drogowy. To są twoje narzędzia, powiedziała Marta i podała mu ciężką skrzynię. Bob zapakował ją do koparki. Jedziemy, rzekł do dźwigu i betoniarki. Tymczasem na drodze za miastem strach skarżył się, na, się traktorowi. Był strachem na wróble i wcale nie jest tak łatwo, jak się wydaje, narzekał. Nagle stare ogrodzenie, o które się opierał, pękło i strach fiknął koziołka. Traktor aż podskoczył z wrażenia. Ja to mam szczęście, mruknął strach i uśmiechnął się krzywo. Muszę znaleźć sobie jakieś inne zajęcie. Już wiem, będę pilotem. Nie umiesz latać, przypominał mu traktor. Nie mogę, mogę się nauczyć, upierał się strach. Rozpostarł ręce jak skrzydła samolotu i machał nimi w górę i w dół. Właśnie wtedy Bob i jego brygada wjechali nagle za zakrętu i o mało nie na, nadjechali na stracha. Uważaj, krzyknął Bob. Koparka gwałtownie skręciła w bok i skrzynka z narzędziami wpadła do rowu. Strachu! Nie można się bawić na drodze, zawołał Bob. Mam do ciebie prośbę. Pobiegnij do pana Ogórka i powiedz mu, że się wymieni okna z domu le- letniskowym. Dopiero jutro, z góry ci dziękuję. I pojechał na sadzawkę. Przepraszam, Bob. Dobrze, Bob, mamrotował strach. Nagle strach zauważył skrzynkę z narzędziami. Nie ma już stracha na wróble, wrzasnął i zaczął machać błyszczącym w słońcu kluczem francuskim. Oto strach, złota rączka do usług. Będę naprawiał budował, tak samo jak Bob. Potem wyjął młotek ze skrzynki i zaczął nim walić w drewnianą bramę. Hi, hi, łatwa robota, chichotał. Teraz chyba wymienię te okna w domku letniskowym. Bob dojechał na tkaczy stawek i dopiero wtedy spostrzegł, że zgubił swoją skrzynkę. Był tam mój ulubiony młotek, zmartwił się. Poprosił dźwig, żeby wrócił tą samą drogą i poszukał narzędzi, które gdzieś wypadły. Dźwig wjechał wolniutko i rozglądał się dookoła. Wtem spostrzegł stracha, który z zadowoloną miną, miną niósł skrzynkę. Ech, strachu, zaczął dźwig trochę zdenerwowany. To są narzędzia Boba. Czy mógłbyś mi je oddać? Bardzo proszę, ale pod warunkiem, że najpierw mi pomoże, zarządzał strach. Dźwig nie bardzo wiedział, o co chodzi, ale zgodził się pomóc. Hurra, wrzasnął strach, mam już jedną maszynę budowlaną. Teraz jestem prawdziwym strachem budowniczym. A nad stawem Bob czekał i czekał na narzędzia. W końcu postanowił zadzwonić do Marty. Chciał, żeby wysłała do niego spychacz z zapasową skrzynką z narzędziami. Po drodze spychacz spotkał stracha z dźwigiem. Będziemy wymieniać okna w domku letniskowym, wrzasnął strach. Spychacz pospieszył się nad staw. Bob, Bob, krzyka, krzyczał.
Dźwig i Strach są już w drodze do domku letniskowego. Strach chce coś wymieniać. Ma twoją skrzynkę z narzędziami. Naprzód, brygado, zawołał Bob. Musimy powstrzymać Stracha. Może nieźle narozrabiać. Strach stał przed domkiem pana Ogórka i z radosną miną patrzył na swoje dzieło. Niezła robota, stwierdził z dumą. Dźwig szczękał nerwowo. Och, ech, hmm, wszystkie okna są krzywe. Ale, ale jak się przychyli głowę, są proste. Stwierdził Strach i roześmiał się. Chodź, dźwigu, w dachu stodoły jest dziura. Musimy teraz naprawić dach. O nie, jęknął dźwig. Bob, koparka, spychacz i betoniarka przyjechali do drewnianego domku. Nie mogli uwierzyć własnym oczom, widząc, że ile szkół narobił Strach. Och nie, krzyknął Bob. Naprawmy te okna od nowa, zanim dojdzie do jakiegoś wypadku. Przed stodołą Strach przywiązał sobie do pleców wielki arkusz blachy i kazał dźwigowi postawić się na dachu. Cudowny widok, zawołał Strachu, teraz bądź ostrożny, błagał dźwig. O nic się nie martw, odparł wesoło Strach. To robota sam, dla, sam raz na Stracha, złotej rączki. Lecz w tej samej chwili gwałtownie wietrzysko zdmuchnęło go z stodoły i Strach poszybował w powietrzu. Ratunku, pomocy! Wrzeszczał targany wiatrem. Spychacz, który stał przed drewnianym domkiem, usłyszał wołanie i popatrzył w niebo. Co to może być, zastanawiał się. Ojej, betoniarka się zakrztusiła ze zdziwienia. Zdaje mi się, że nasz Strach lata. Wszyscy zdumieniem patrzyli na Stracha, który leciał wprost na nich. Ojej, oj, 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 wrzeszczał Strach, lądując na kominie letniskowego domku. Dobre lądowanie, masz szczęście, Strachu, podsumował go Bob. Powiedział, że ściągnie go z dachu, ale tylko pod warunkiem, że Strach już nigdy nie będzie używał jego narzędzi. Dobrze, ojojoj, przepraszam, Bob, mamrotował wystraszony Strach. Gdzie jest moja skrzynka z narzędziami? Spytał Bob. Wszystko w porządku, Bob, ja ją mam, zawołał dźwig, który właśnie nadjechał. Brzęcząc i szczękając, dziękuję, dźwigu, ucieszył się Bob. A teraz ściągnijmy tego nicponia na dół. Dźwig delikatnie postawił Stracha na ziemi. Chyba już lepiej być Strachem na wróble i wrony. Doszedł do wniosku Strach. To jednak bezpieczniejsze zajęcie. Wolę straszyć niż budować. Koniec.